Jak zarobić i się nie narobić? Telefon ma dosłownie dziesięć procent, więc będę się streszczał, a jest tak dlatego, że jestem po godzinnej sesji nagrywania podcastu z moją dziewczyną i tak naprawdę dzisiaj nauczyłem się lekcji, która już dawno temu odmieniła moje życie, ale dopiero dzisiaj tak naprawdę ją pojąłem. Bo widzisz, wiele osób w internecie w obecnych czasach powie ci, że powinieneś używać danego modelu biznesowego, żeby zarabiać online. Ten biznes model zarobi ci dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści tysięcy złotych miesięcznie. Jednak żadna osoba nie powie ci jednej najważniejszej rzeczy. Rzeczy, która, tak jak mówi tytuł tego filmu, sprawi, że będziesz w stanie zarabiać, nie robiąc praktycznie nic. Przynajmniej tak będziesz się czuł, jakbyś nie robił nic. Widzisz, siedząc z moją dziewczyną przy tamtym stole, może jakieś pozostałości jeszcze widzisz, tutaj ogień, który w ogóle, że tak powiem, nie leci, dlatego że to było na nasze tło. Przez godzinę rozmawiałem z nią i nie czułem się w żaden sposób, w sposób, jakbym pracował. Nie czułem się tak, jakbym coś poświęcał, a wręcz przeciwnie. Czułem dosłownie, jakbym spędzał właśnie najlepszy czas od dawna. Bo nie bawiłem się tak dobrze w kinie, nie bawiłem się tak dobrze na lodowisku, najlepiej bawiłem się po prostu rozmawiając o głębokich tematach, tak naprawdę odkrywając zdanie mojej narzeczonej na dany temat. I widzisz, najlepsze w tym wszystkim jest to, że będę dosłownie w stanie zmontować ten podcast, wstawić go na YouTube'a i najprawdopodobniej po pewnym czasie, jeżeli będę oczywiście to kontynuował, zmonetyzować swój kanał, czy wziąć jakieś współpracę i na tym zarabiać. I to jest moim zdaniem klucz do tego, żeby faktycznie zarabiać we współczesnym świecie. Nie dropshipping, nie S M M A, nie e-commerce, tylko znalezienie czegoś, co faktycznie Cię pasjonuje i podążanie tą ścieżką, dzięki czemu dosłownie zarabiasz i praktycznie nic nie robisz. Bo to, co dla innych jest ciężką pracą, dla ciebie jest przyjemnością. Myślałem, żeby ten film nagrać, jak pracować mniej, a osiągać więcej. I dosłownie to jest złoty sposób, jak pracować mniej, a osiągać więcej. Robić codziennie to, co sprawia ci frajdę. Ja codziennie, będę z tobą szczery, siedzę tutaj i nagrywam te filmy i sprawia mi to frajdę. Może przy tym świetle będzie lepiej. Nie, jednak nie.
Sprawia mi to frajdę i nie mam czegoś takiego, że muszę usiąść codziennie wieczorem i nagrać jakiś filmik, bo o dziewiętnastej ma on wlecieć. Nie, po prostu myślę sobie o tym, jak fajnie będzie dzisiaj podzielić się z Tobą lekcją, której się nauczyłem. Jak fajnie będzie podzielić się swoimi przemyśleniami. I to jest to, co przynosi mi spełnienie, jak nikomu innemu. Znaczy, może nie jak nikomu innemu, ale jestem w stanie się założyć, że mimo tego, że nie jestem żadnym milionerem, mimo tego, że dopiero zaczynam swoją firmę i rozkręcam swój biznes, to czuję się, jakbym już taką osobą był. Bo czuję się, jakbym dosłownie wygrał na loterii, ponieważ robię to, co kocham i jeszcze jestem w stanie na tym zarabiać. Jeżeli ty będziesz w stanie robić dokładnie to samo, czyli robić to, co faktycznie lubisz i zarabiać nawet na tym tak jak ja, pięć dziesięć tysięcy miesięcznie. Zarabiać fajne pieniądze i nawet nie rozwinąć tego do dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu tysięcy, tak jak mówią ci finansowi guru, że na A I jesteś w stanie zarabiać minimum dwadzieścia tysięcy złotych miesięcznie. Co z tego, że zarabiasz takie pieniądze, jeżeli przez osiem godzin dziennie robisz coś, coś, czego nienawidzisz? Czy faktycznie to jest sens życia? Czy faktycznie osoba, która zarabia powiedzmy pięć dziesięć razy więcej niż ja w tym momencie, robiąc to, co, czego nie lubi na co dzień, jest bardziej spełniona? Czy ona jakby za osiemdziesiąt lat będzie zadowolona z tego, że poświęcała swój czas, którego mamy ograniczoną ilość i którego nikt w życiu nam już nie odda, na coś, co sprawiało, że w danym momencie nie czuje się w pełni sobą? Bo osobiście uważam, że każdy z nas rodzi się z takim wewnętrznym celem. Jeżeli nie dążymy do tego celu, jeżeli nie przybliżamy się codziennie do niego, to po prostu czujemy się źle. Wewnątrz nie jesteśmy w stanie być w pełni spełnieni. Ja gdy mówię teraz do Ciebie, do tej kamery, czuję się w pełni spełniony. Czuję, że wypełniam swoją misję, można tak powiedzieć. Nie chcę tu brzmić, brzmieć jakoś cringe'owo i zaraz tacy jakiś małolaty mi napiszą, że o, mówi o jakiejś misji, w ogóle jakiś, nie wiem, Jezus. Nie, wiesz, o co mi chodzi? To, to nie jest nic w ten sposób. To nie chodzi mi o nic takiego. Chodzi mi tu o spełnienie, o robieniu czegoś, czego, co faktycznie nas satysfakcjonuje. I najlepsze w tym wszystkim jest to, że we współczesnym świecie jest tyle opcji, jest tyle możliwości, żeby faktycznie coś takiego robić, że jeżeli tego nie wykorzystujemy, to tak naprawdę skazujemy się w pewien sposób na życie, którego nie chcemy. Może jest to oczywiste zdanie, ale pomyśl o tym. Jeżeli nie tworzysz swojej wymarzonej przyszłości, jeżeli codziennie nie podejmujesz działań, które cię do niej doprowadzą, to tak naprawdę decydujesz się, żeby ktoś inny stworzył ją za ciebie. Żeby ktoś inny wybrał, co będziesz robił. Jeżeli twoim zdaniem jest to fajne i wolisz, żeby ktoś inny zadecydował, jak będzie wyglądać twoje życie, to okej. Dla mnie takie podejście po prostu jest niedopuszczalne. I ja będę codziennie na ten kanał wstawał filmy o dziewiętnastej, będę starał się motywować Ciebie jak najbardziej, bo wiem, że to przynosi mi spełnienie jak nic innego i właśnie dzięki temu jestem w stanie zarobić i się nie narobić, bo już w tym momencie, po miesiącu publikowania takich filmów codziennie, znajdą się ludzie, którzy są w stanie wejść do opisu, wejść na mój drugi kanał, na którym uczę innych, jak wybić się na YouTubie, umówić się ze mną na rozmowę, na której jestem w stanie przedstawić im, jak mogę pomóc im pozyskać więcej klientów dzięki właśnie tworzeniu kanału na YouTubie i dzięki której tak naprawdę ta osoba stanie się moim klientem, będzie w stanie to genialne narzędzie wykorzystać, pomóc dzięki temu większej ilości osób, być bardziej spełniona, a ja dzięki temu zarobię. I to jest po prostu piękne. Przestań słuchać tych wszystkich ludzi, którzy mówią ci, że najlepszym modelem jest dropshipping, najlepsze jest S M M A, najlepsze jest tworzenie stron internetowych, czy nawet zaczynanie tego YouTube'a. Jeżeli ty tego nie czujesz, to po prostu tego nie rób. Ale jeżeli coś czujesz, jeżeli faktycznie chciałbyś czegoś spróbować, to pamiętaj o tym, że są dwa główne strachy. O tym dzisiaj mówiłem nawet na podcaście właśnie z moją dziewczyną. Są dwa główne strachy, które nas ludzi blokują. Strach przed proszeniem i strach przed zaczę-, zaczęciem. Nie daj sobie czekać. Nie daj swojej głowie opóźniać tego działania, które mógłbyś wykonać i dzięki któremu tak naprawdę zrozumiałbyś, czy dana rzecz jest, czy nie jest dla ciebie. Jeżeli stwierdziłbyś, że to nie jest dla ciebie, to mógłbyś przejść do kolejnej rzeczy. Ale często jest tak, że latami zastanawiamy się, czy coś zrobić, czy tego nie zrobić i przez to stoimy dosłownie w jednym punkcie. Więc takie jedno zadanie po tym filmie, jak zarabiać że i się nie narabiać, pomyśl o tym, co faktycznie przynosi Ci w życiu spełnienie. Co, na czym jesteś w stanie tak naprawdę, na co jesteś w stanie poświęcać czas i nie czujesz, jakby ten czas, że tak powiem, był jakkolwiek albo zmarnowany, albo nie czujesz jakby, jakby czujesz, jakby ten czas po prostu płynął szybciej. W momencie, kiedy ja to nagrywam, nie wiem, która jest minuta nagrania, chyba ósma, czuję, jakby minęło dosłownie trzydzieści sekund.
Co w twoim życiu jest takiego, co robi na tobie takie wrażenie? I w tym kierunku idź. W tym kierunku idź. Jest taka genialna książka. Pięć. To jest książka po angielsku, ale ogólnie mówi ona o pięciu typach wewnętrznej takiej świadomości. Mówi o tym, że właśnie niektórzy, niektóre osoby mają dużo większe zdolności do liczb, inne do słów, inne do muzyki i tak dalej, i tak dalej. I teraz właśnie mi się telefon przyciemnił, bo zaraz ma się wyładować. Zastanów się, jaka jest twoja naturalna zdolność, w czym zawsze ty byłeś dobry, co lubiłeś robić jako dziecko. I w tym kierunku szukaj czegoś, co przyniesie ci spełnienie, a zobaczysz, że nawet jeśli nie będziesz tym milionerem online, to i tak będziesz bardziej zadowolony niż większość osób, które są w stanie pochwalić się takim statusem. I leżąc na tym łożu śmierci, w sensie ja nie jestem w stanie ci mówić za osobę, która leży na łożu śmierci, bo nigdy na takim nie leżałem, ale mogę sobie wyobrazić, że mając osiemdziesiąt lat i leżąc właśnie, wiedząc o tym, że za kilka godzin dosłownie mogę umrzeć, będę dużo lepiej czuł się z faktem, że robiłem w życiu coś, co mnie satysfakcjonowało i codziennie spędzałem czas na czymś, co sprawiało, że dosłownie czuję, że żyję, niż lepiej będę czuł się z faktem, że zarobiłem pięćdziesiąt milionów, sto milionów, miliard. Kogo to finalnie obchodzi? Życie jest dosłownie jak gra w pokera, w której jedyne, co tak naprawdę się różni, to fakt, że gdy się kończy, odchodzisz od stołu i wszystkie twoje krążki, które wygrałeś, wracają na środek i inny gracz zajmuje twoje miejsce i gra toczy się dalej. I teraz pytanie jest takie, czy wolisz mieć jak najwięcej krążków, czy wolisz być gościem, który ma największą satysfakcję z gry? A wiem, że jeśli oglądasz ten film do tego momentu, to jesteś ambitną osobą, osobą, która chce się zmieniać, która kwestionuje swoje własne przekonania, to jak do tej pory myśli i tylko będąc dwudziestodwulatkiem, który <laughs> jest na, że tak powiem, początku swojej kariery, rozwija dopiero swój biznes, powiem Ci, że nic tak bardzo mnie nie cieszy, jak fakt, że już w tym momencie dokładnie wiem, w czym jestem dobry, dokładnie wiem, co chciałbym robić do końca życia i dokładnie wiem, co będę robił jutro, bo nie wyobrażam sobie, żeby inaczej mogło wyglądać moje życie. Jak po prostu siadanie, mówienie do kamery, inspirowanie innych i po czasie, bo mam ten czas, po prostu sprawianie, że jestem w stanie na tym zarabiać. Pomyśl, Czym ty, w czym ty jesteś dobry, co takiego ty możesz robić i czy faktycznie warto jest podążać za tłumem, czy warto jest jednak słuchać się swojej wewnętrznej intuicji i iść w miejsce, w które cię ona prowadzi. Trzymaj się do jutra do dziewiętnastej.